No to się zaczyna. Ja tymczasem kupiłem budapren. Będę kleił drugie buty. A tu za chwilę wystartuję ze 30-40 hopa. Alex fajnie to rozegrał, każdemu dał latarkę, każdego przytulił. O, jedni idą do domu na herbatkę, a inni prosto na szlak. Ja hale!
Tik tak hai.
Tik-taki! Tik-taki!
Very much. Good, good. Ale zasuwają, petarda.
Po 40 kilo. Nie ma,
40 faktycznie.
nie ma tematu. Apkalamy!
Da. Yo.
Zaraz po zębach ci grzeje.
Taratatatatata. Ratatatatata.
Marek postanowił dopracować.
Dziesięcioletnie buty.
Tak, bo Asolo 12.
Czekaj, 12.
No bo niestety skiepścili sprawę.
Jestem zazdrosny o takie buty na przykład.
Moim zdaniem on jest zazdrosny o twoje, o te. No jak widzicie, nastroje wszyscy dopisują.
Picture, picture. Picture, picture. Action, action. Picture, picture, picture.
Ogólnie jest chill. Chill to będzie słowo tego wyjazdu. Tak? Na chillu.
Do czasu.
Do czasu, na razie jest na chillu. Yo.
Good luck.
Thank you. We see in 2 months or 3.
Good luck.
Good luck. Good luck. Bye. Piątka. Yo. Idziemy na podbój K2. Ty partner, czekaj.
Paniero to jest.
Compañeros. Elos compañeros. Jak to? Compañeros. Jak? Wrażenia?
Nie wiem, ciągle nie wiem, nic nie rozumiem, nie.
Nie no, mamy takie wypasione buty, że nie ma co, będzie dobrze. Nie? <laughs> Sprawdziłem, Wi-Fi nie ma. No to trzeba iść dalej. No bo co będziemy tutaj robić? Nic no. Może u ciebie złapię Wi-Fi, zobacz.
Może dalej będzie.
Może dalej. Zobaczymy. Jakieś kable tu się ciągały po ziemi. No nic no, czas ruszać w drogę.
Nie, choć nie, bo my... Oni chyba do Burdumala poszli, a my do Julii.
Gdzie? Tam widać już.
Widzisz namioty? Dobra, chodź. Zaletą zimy jest to, że można skracać drogę. Normalnie portersi co prawda poszli tam. O, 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 o właśnie. O, o, chyba poleciałem.
Najlepszą ochroną przed poślizgiem jest poślizg.
Żyję.
A
Kamerka cała. Dobrze, dobrze. Ale chciałem powiedzieć, że <laughs> tak leci tam. Ale chyba wyłączę kamerkę i schowam do kieszeni. Pozdro.
No więc w takiej wycieczce uczestniczymy. Alex tutaj prowadzi grupę trekkersów. Nagrywają film. Są małe kłopoty przy przechodzeniu rzeki. No i powoli kończy się pierwszy dzień treku. Gdzieś tam kij mamy. Także jest fajnie, no. Idziemy sobie, idziemy. Tam widać obóz wojskowy. Stacjonują tu żołnierze w związku z niedaleką granicą z Indiami, niejasną. A tutaj proszę bardzo, poranek i zaczynamy dzień drugi treku, lecimy tam. Kot pakistańskiej armii. O. No, drugi dzień treku okazał się chyba trochę dłuższy. Tu jest nasza ekipa z Nepalu. Oni się nie poddają. Ciągle grają. W Chińczyka grają.
Porter Marek prowadzi. Idź, bo nie wiedzą, jak iść. Prowadź.
Żyje.
Nasz polski inżynier testuje tutaj wytrzymałość.
Indiana Jones, nie inżynier.
Aha. Bata stygnie, zapada mrok, a pod piórem ciągle nic. Dzień dobry trzeciego dnia treku. Robi się śniadanie. Proszę bardzo. Tu się robi paradka. Tam się robi paradka. Tam się robi mleczko. I wszyscy śpią.
It's not hard for you? This? Not so hard?
Yeah.
A little bit. Zawsze jak zaczynamy narzekać na swoje buty, że zimne, że ciężkie, że w ogóle są do dupy, to wtedy patrzy się na naszych tragarzy i człowiek jest wdzięczny, co ma. Patrzcie, w jakich butach idzie tragarz. Gumowe buty do kostki. Nie jest takich, jak można chodzić na basen czy w te wodach termalnych. Hardcore na maksa.